dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku zapraszam wszystkich serdecznie na Plac Ratuszowy. Tam spotykamy się na rowerach, ponieważ w tym dniu rusza trzydziesta czwarta edycja Rodzinnego Rajdu Rowerowego pod patronatem prezydenta miasta Bielska-Białej. Organizatorami są Beskidzkie Towarzystwo Cyklistów przy współudziale gminy Bielsko-Biała. Trasa rajdu to trzydzieści trzy kilometry. Pierwszy etap dwadzieścia jeden i pół kilometra. Start oczywiście o dziewiątej trzydzieści z Placu Ratuszowego. Trasa wiedzie przez Olszówkę, później pod Dębowcem w kierunku Jaworza. W Jaworzu planujemy półmetek, odpoczynek półtorej godzinny, podczas którego uczestnicy będą mogli poczęstować się jogurtem firmy Bakoma oraz uczestniczyć w zawodach, konkurencjach sprawnościowych organizowanych przez Jaworze. O godzinie trzynastej uroczysty start z Jaworza w kierunku Bielska. To będzie już drugi, drugi etap rajdu, który będzie nieco krótszy, ponieważ będzie liczył tylko jedenaście i pół kilometra. Przejedziemy sobie z Jaworza przez Wapienicę, meta na terenie Zjadu. Odbędzie się uroczyste zakończenie wraz z rozdaniem nagród. Przy tej okazji chciałabym jeszcze raz zaprosić do udziału wszystkie grupy zorganizowane, szkolne i towarzyskie oraz rodziny, ponieważ właśnie dla Was mamy najwięcej nagród i chcielibyśmy uhonorować jak najwięcej takich grup zorganizowanych. Przy okazji chciałabym również podziękować <clears throat> naszym sponsorom, dzięki którym mogliśmy zorganizować ten rajd. Jest to przede wszystkim firma Polmotors, firma Bielmar, firma Aqua i wiele innych, dzięki którym możemy dopiąć organizację rajdu. Zapraszam wszystkich serdecznie. Spotykamy się dwudziestego pierwszego kwietnia na Placu Ratuszowym o godzinie dziewiątej. O dziewiątej trzydzieści uroczysty start rajdu. Wszystkich, którzy są zainteresowani, zapraszamy do biura rajdu. Od poniedziałku do soboty trwają zapisy w godzinach od dziewiątej do godziny szesnastej. Zapisy w biurze Krasińskiego pięć A, w biurze Beskidzkiego Towarzystwa Cyklistów. Mam nadzieję, że tym wiosennym trzydziestym czwartym rodzinnym rajdem rowerowym pod patronatem pana prezydenta miasta powitamy wiosnę.